Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi tym razem do stawów marczukowskich w Białymstoku. Zapraszam białostoczan i okolicznych mieszkańców na te, na te stawy, bo one są naprawdę wspaniałe. Jest tu cisza, spokój. Zaraz je obejdziemy, także pozdrowimy przy okazji parę osób i porozmawiamy na niektóre tematy. Także słuchajcie, pierwszy raz na kolanku, na spokojnie, słuchajcie, fajnie jest naprawdę, świetna atmosfera. Szkoda, że nie wziąłem chleba, ponieważ są tutaj kaczki. Są kaczki i niestety ich nie nakarmię, bo nie mam, mam bułkę, ale bułkę, jedną bułką tyle kaczek to nie ma sensu nawet. Jedna dostanie, druga nie i to będzie taka niesprawiedliwość. Także czekajcie, zaraz oprowadzimy was wszystkich po kolei, powoli. Są też wędkarze, także słuchajcie, zaraz będziemy odprowadzali. Jak widzicie, są tu nawet ryby na tych stawach. Ja trochę wam obskoczę te stawy, żebyście mogli, no widzicie kaczuchę? Czy nie widzicie? Chyba widzicie. Tak mniej więcej te stawy wyglądają. Potem się przejdziemy tutaj. Potem przyjdziemy się tam. O, tutaj nie wiem, czy zobaczycie kaczki, ale trochę są daleko, ale podejdziemy do nich bliżej. Natomiast wracamy tutaj. Cóż to mamy za ryby? Na tym jakże, na tym jakże pięknie zarybionych stawach, sztucznych stawach, oczywiście sztucznych. No, mamy tak, słuchajcie, mamy cierniki. Z tego co wiem, to to jest to. To są cierniki. To są cierniki. O, tutaj wam pokażę. Wyżej. Mamy też karasie. Są karasie. Są karasie. Są karasie. Ma się karasie. Ma się karasie i tyle. Dobra, teraz pozdrowimy, bo tak zacznę wszystko objaśniać i nikogo nie pozdrowię. A przydałoby się e, Grążówno. Wieś, wieś Grążówno. Pozdrawiam wieś Grążówno. Jeszcze zostały mi się, słuchajcie, trzy, trzy, trzy pocztówki wolne. Także jak ktoś będzie zainteresowany, to proszę pisać na Facebooku. Kariny z Olsztyna. No pozdrawiam Olsztyn, ja byłem w Olsztynie. Byłem w Olsztynie parę razy, słuchajcie. Także być może, o i właśnie, być może i się wybiorę ze względu na ten tatuaż. Bo lubię tatuaże i nie ukrywam tego. Grubego z Wielbarka, pozdrawiam cię, gruby z Wielbarka. Oraz Salamankę Paulę, cokolwiek miałoby to znaczyć. I Leszka P. z Bytowa, bo RODO. Aha, i chciałem wam powiedzieć jedną rzecz jeszcze, słuchajcie, nie? Że jeżeli na przykład ja pozdrowię nieświadomie e, jakiegoś zbrodniarza albo coś, bo, bo wy mi sami podsyłacie e, takie nazwiska, ja nie muszę znać całej historii świata, bo wy sobie wygooglujecie, a ja nie jestem w stanie sprawdzać wszystkiego, to, no to wybaczcie dla mnie, ale ja naprawdę ja nie muszę znać wszystkiego. E, dobra, przejdźmy jeszcze raz do rybek.
Następne rybki jakie będą, to mamy tu, mamy tu, nie wiem czy będziecie widzieli, mamy tu lina, czyli są liny, są, jak są liny, to można wiązać. I, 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 i coś wydobyli tutaj. Oczywiście piskorza. Hmm. Tak on mniej więcej wygląda. A tam daleko, daleko, daleko siedzą i łowią panowie wędkarze. Może się przejdziemy do nich, zobaczymy, jak nie pogonią. No, także słuchajcie, zwróćmy kamerę <clears throat> na stawik. I jeszcze będzie, będzie jeszcze pytanko do mnie z tych, które jeszcze, na które jeszcze nie odpowiedziałem. A więc, heh, co za głupie pytanie. Czy zjebałem się kiedyś przy mamie? No raczej nie, raczej nie, nie. Staram się nie zjebać przy mamie. Oczywiście deszcz zaczyna padać, wiecie? To jest po prostu, kurde. To jest po prostu, no poniżej pasa. Poniżej pasa, słuchajcie. Zaczyna padać. Oczywiście, jakie leki biorę? A Jezus, nie pamiętam. Nie pamiętam, jak one się nazywają, ale na pewno e, na pewno z potasem i na pewno jakieś no, antybiotyki. No i cóż, lecimy dalej. No, kontynuujemy dalej, chociaż mrzy, no. Ja mówię wam, słuchajcie, nie mam szczęścia ani wczoraj, ani dzisiaj. Chciałem dla was to zrobić, ale, ale to zrobię. Uprę się i zrobię. Nie zdechnie telefon. To tylko mrzawka lekka. Jak widzicie, jesteśmy na pomoście. Taki mamy widok. Taki piękny, że aż deszcz pada sobie. Superancko, po prostu superancko, słuchajcie. No ale dobra, Meksykano jest jeden i damy radę. Oczywiście kurtki nie wziąłem, no po co? Przecież nie padało, jak wyjeżdżałem. Pozdrawiam Dawida z Wisznic. Wisznic, Wisznic, przepraszam. Pozdrawiam Dawida z Wisznic oraz Blacksona <clears throat> i brudną małpę. Cokolwiek miałoby to znaczyć. No i kolejne pytanie. Czy byłem ministrantem? <laughs> Próbowałem być ministrantem. <laughs> Próbowałem być ministrantem, naprawdę poważnie. Próbowałem, ale nie doszło to do skutku. E, bo my byliśmy tacy roztrzepańcy, koledzy. Nas było kilka osób, byliśmy roztrzepańcy i, i z początku jeszcze chodziliśmy tam na te nauki, żeby zostać ministrantem. Natomiast, <laughs> natomiast potem to się wszystko rozwiało i przestaliśmy chodzić i, i koniec. I woleliśmy sobie, pamiętam, zjeżdżać na tyłku z górki po śniegu, niż, niż chodzić tam na, na te nauki, nie, ministranckie. Także miałem być, miałem być, słuchajcie, ale nie byłem, nie byłem. Spójrzcie, jak to świetnie wygląda wszystko. Naprawdę. Warto tu przyjeżdżać, Białostoczanie. I nie tylko.
Naprawdę warto. Zaraz się udamy w tamtą stronę. Są kaczuchy, no niestety mam tylko jedną bułkę. Nie myślałem, że będą kaczuchy, słuchajcie. Od tego zacznijmy. Nie myślałem, że będą kaczuchy, także nie przygotowałem się. Następnym razem najwyżej. No i obecnie jesteśmy przy jakiejś takiej, jakiejś takiej tamie, nie tamie. Cholera wie jak to nazwać. Chyba taka, albo taki wpływ. Nie wiem. Sami to ocencie. Woda spływa i to i płynie sobie gdzieś dalej. A, a dokąd ona płynie, to ja nie wiem. Ciekawe, czy kaczuchy zobaczycie. A, zobaczycie. Są, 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 są. Tutaj o, o. Są, są, są kaczuchy. Także fajnie. To od kaczek pozdrowienie będzie dla kogoś. Zaraz zobaczymy, dla kogo będzie pozdrowienie od kaczek. No. Pozdrowienie od kaczek dla Alberta Klopsa. O, jak fajnie wyszło. Kaczki i Albert Klops. Pozdrawiam cię, Albert Klops. Ale także również Aleksandrę G. i Jacka N. Borodo. I idziemy dalej zwiedzać.